Cześć, dziś Wam pokażę ten zestaw Lego Friends. Dobra, no to najpierw widzicie pudełko, to zaraz Wam, już wam pokażę. Zaraz, czy już Wam pokazuję, jak wygląda zestaw bez pudełka. Więc tak. Laleczka się wywaliła. To się... Znowu widać tylko zestaw. Opa. Tak wygląda, komuś tak wywaliło kilka rzeczy. Teraz pokażę wszystko po kolei. Najpierw e, pokażę e, lalkę, no czyli Emmę. E, no tak, o, tak ona wygląda w tym. Ma czarny pas karate, takie buty granatowe. Um, I to mogę jeszcze o niej powiedzieć, ale na koniec jeszcze ją pokażę w mieczu i tym i kaskiem. Um, teraz wam pokażę taki, o, takie miejsce na puchary i na właśnie kaski, na o, takie różne sprzęty. A do tego jeszcze, a i to jeszcze można tak zginać. Do tego jest jeszcze, w tym było jeszcze takie, taki koszyczek. Pokażę. Z tymi kokardkami dwoma. Pokażę jedną i drugą. Gdzie to są takie same, ale chcę pokazać dwie. I zostały mi tylko trzy, no cztery rzeczy, bo jeszcze miałam teraz jeszcze pokazać Emmę w tym, w hełmie i z mieczem. Teraz pokażę tam, gdzie się, no właśnie rozwala deski, tak, tak to wygląda. I to się wkłada o tak. I to się rozwala, można jeszcze tutaj wsadzić niżej. I jeszcze jest taki krzaczek, którego było tak łatwo złożyć. Um, Takie jakby, no nie wiem, jak to powiedzieć, ale tak sobie to, tak próbowałam robić i udało mi się jakoś to otworzyć, więc ja to robię za drzwi, jak się bawię. I no to już tyle, jeszcze pokażę M tych w mieczu i kasku, czy hełmie, nie wiem, jak to powiedzieć. O, tak Emma wygląda w, tym, w tych rzeczach. Już ją znowu z powrotem szybko przebiorę i teraz się z wami pożegnam. Um, bo to trochę niełatwo, bo ten miecz to trzeba przyczepić na drugą rękę. Jeszcze muszę wszystko położyć. A, i w razie czego to nie było tego. Tylko tak sobie to czepiłem. I to było inaczej. To było po prostu tak z tym czarnym pod spodem, takim czarnym, to pokażę. O, znowu spadło coś. Bo było z takim czarnym pod spodem. No i tyle. Teraz mogę powiedzieć. Co tam jeszcze mogę? No nic już tak właściwie nie mogę, bo już czy nie mam co mówić. I